Z okazji Międzynarodowego Dnia Romów składam najserdeczniejsze życzenia dla całej społeczności romskiej w Europie, szczególnie tej polskiej, mojego kraju, z którego pochodzi najwybitniejsza poetka romska Papusza. Wielu Romów żyje na marginesie społeczeństw, w trudnych warunkach. Ten problem jest bardzo zróżnicowany, dlatego potrzebne są sensowne działania społeczne, edukacyjne, kulturowe, które nadadzą tej grupie godność i szacunek. Ale ja chciałabym się odnieść do jednego elementu, kapitału bezcennego romskiej kultury, na którą składa się olbrzymia kultura muzyczna, bogactwo literatury ustnej, tożsamość taneczna. Te elementy pozwoliły Romom przez 10 wieków obecności w Europie ocalić swoją tożsamość kulturową. Ale pamiętajmy, że integracja musi być mądra i nie może być ślepa.